Proszę Cię, Panie Jezu, żeby odszedł teraz wszelki lęk. Jeżeli którakolwiek z tych córek nie czuje się dobrze sama z sobą, nie czuje pokoju sama w sobie, proszę Cię, żeby, żebyś dotknął jej serca, aby mogła Tobie zaufać, aby była uwolniona od strachu, od krytycznego podejścia do samej siebie, może od krytycyzmu w stosunku do innych, od y, y, właśnie takiego y, myślenia negatywnego o wszystkim, o całym kontekście życia. Proszę Cię, żebyś teraz y, y, objawił tę miłość, za którą tęsknimy, której bardzo potrzebujemy, żeby odnaleźć swoją tożsamość. Przyjdź, Duchu Święty, do każdej z tych naszych sióstr, które odczuwają jakiś smutek lub muszą toczyć walkę lub zmagają się z jakimiś trudnościami życiowymi, rodzinnymi, małżeńskimi czy wychowawczymi, z, na przykład z dziećmi. Panie, spraw, żeby mogły zaufać Tobie właśnie w tych wszystkich skomplikowanych sytuacjach, żeby umiały Ci oddać, przynieść po prostu do Twoich stóp, ponieważ Ty obiecałeś, że Tobie zależy na nas, żeby przerzucić na Ciebie wszystkie swoje troski. Wiemy, Panie, że to nie będzie trwało wiecznie, że życie takie, jakie znamy w obecnej formie, nie będzie trwało wiecznie, że Ty przygotowałeś dla nas coś o wiele lepszego. Otwórz nasze oczy, otwórz, Panie, nasze oczy i poślij swojego Świętego Ducha. Niech On rozleje tę cudowną miłość.
Tak pragniemy, Panie, pragniemy Twojego Ducha, pragniemy tej miłości, Panie.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź.
Pragniemy Twojej mocy uzdrowienia. Pragniemy Ciebie, Panie. Tak, przenikaj nas. Tak pragniemy tego odnowienia w Tobie, naszych sił. Odnowienia w Tobie, abyśmy odnowili bliskość z Tobą i z innymi, Panie. Abyśmy dali się Tobie prowadzić. Tak, przyjdź, Panie. Przyjdź i wypełnij nas tą ogromną mocą, Panie, którą Stasię wypełniłeś i wiele z nas wypełniłeś, Panie. Przyjdź, Ty, który przechadzasz się i czynisz nowe. Pragniemy, Panie, abyś dzisiejszego wieczoru czynił nowe w nas, w tych najbardziej skrytych zakamarkach duszy, czynił w nas, w naszym poczuciu swojej wartości, w naszym patrzeniu na siebie. Duch Święty przekonuje nas, Panie, że naprawdę jest Bogiem miłości, jesteś Bogiem dobrym, niezależnie od naszych błędów, Panie, upadków. Ty zawsze idziesz za nami, Ty zawsze się pochylasz i zawsze chcesz być z nami. Przyjdź, Panie.
Wiem, Panie, że chcesz dać się każdemu, że dziś chcesz także dać się każdemu. I to, co Stasia doświadczała, też chcesz, aby każda z nas taką miłość doświadczała. Dlatego jeśli ktoś pragnie tej miłości Bożej, może powiedzieć: Panie, tak, pragnę, pragnę doświadczyć Ciebie, pragnę doświadczyć wolności z Tobą, pragnę doświadczyć nowego życia, tego, którego obiecałeś. Pragnę rozumieć, Panie, sercem to, co powiedziałeś. Tak dziękuję Ci, Panie, że wiele osób wyjdzie napełnionych Twoim duchem. Że wiele osób wyjdzie, Panie, napełnionych, ale Ty chcesz niewiele, ale chcesz wszystkich napełnić. Mimo że nasze historie różne mogą być jak szkarłat czerwone. W Tobie, Panie, wszystko staje się proste. W Tobie, Panie, jak śnieg wybielejemy. Tak, Elisrekiele, wylewa się, Panie.
Chwała Ci, chwała Ci. Jesteś niezawodny.
Tak i przekonuj, że wszystkie są kochane. Wszystkie są kochane. Każda z tych kobiet, każda z osób, która tu jest, jest kochana przez Ciebie, Panie. Tak, tak, przekonuj w sercu, Panie. I wierzę, Panie, że to, co Stasia mówiła o sobie, o wylaniu, może stać się udziałem każdej z osób. Każdej z osób. Tak.
Chwała Ci, chwała Ci.
Tak, błogosławimy Ciebie, Panie, że dajesz dzisiaj każdej z nas obietnicę, że swojego ducha chcesz wylać na każdą z nas.